Paulina Krupińska odpowiada hejterom. Padły słowa o wadze i ciąży. Fala okrutnego hejtu wylała się na Paulinę Krupińską. Internauci nie zostawili na niej suchej nitki, wywołując burzę domysłów. Celebrytka długo milczała, ale w końcu nie wytrzymała i postanowiła rozliczyć się z krytykami. Od Miss do influencerki, kariera Pauliny Krupińskiej i problem z hejtem. Polski show biznes ma swoje stałe ścieżki awansu, a jedna z najbardziej sprawdzonych zaczyna się od konkursów piękności. Tak właśnie było w przypadku Pauliny Krupińskiej-Karpiel. Jej droga, choć typowa dla modelek, jest świetnym przykładem, jak z jednorazowego sukcesu stworzyć stabilną i wielowymiarową karierę medialną. Wszystko zaczęło się w 2012 roku od tytułu Miss Polonia. Ten moment zapewnił jej nie tylko koronę, ale przede wszystkim ogólnopolską rozpoznawalność, klucz do dalszych drzwi. Rok później reprezentowała kraj na Miss Universe 2013, co potwierdziło jej pozycję w świecie mody i wizerunku. Zresztą, ze światem mody była związana od dawna, bo modelingiem zajęła się już jako 17-latka, występując na pokazach i w sesjach zdjęciowych. Ewolucja w telewizji. Paulina Krupińska stanęła przed kamerą. Kolejnym krokiem w jej karierze była telewizja. I tu Paulina Krupińska postawiła na TVN, z którym związała się w 2014 roku. Początkowo zaczęła od programów tematycznych, co pozwoliło jej spokojnie budować doświadczenie przed kamerą. Prowadziła m.in. Klinikę Urody w TVN Style, ale też bardziej przygodowe formaty, jak Sekrety Doliny Inków, 2016, czy edukacyjne Wychować i nie zwariować, 2016. Przewinęła się też przez duży program rozrywkowy Mali Giganci, gdzie pełniła funkcję opiekunki jednej z drużyn. W 2019 roku, dla odmiany, pojawiła się w konkurencyjnej stacji, biorąc udział w Dance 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 w TVP2.
Jednak prawdziwy przełom w jej karierze nastąpił w marcu 2020 roku, kiedy została współprowadzącą Dzień Dobry TVN. Poranne pasmo to absolutna pierwsza liga w telewizji, gwarantująca stałą i masową widownię. To tam ugruntowała swoją pozycję jako popularna i rozpoznawalna prezenterka. Obok pracy w telewizji, Krupińska-Karpiel skutecznie buduje swoją markę w mediach społecznościowych. Jest aktywną influencerką na Instagramie, gdzie dzieli się zdjęciami związanymi z modą, stylem życia i życiem rodzinnym. Ta cyfrowa obecność jest dziś równie ważna, jak rola w telewizji, pozwala na bezpośrednią współpracę z markami i utrzymywanie stałego kontaktu z fanami. Granice krytyki, osobista odpowiedź na hejt. Paulina Krupińska nie wytrzymała. Tak szeroka obecność w mediach ma swoją cenę. Paulina Krupińska, jak każda osoba publiczna, regularnie mierzy się z internetowym hejtem, często dotyczącym jej wyglądu. Ostatnio miarka się przebrała i prezenterka postanowiła zareagować publicznie. Nie chodziło jej tylko o obronę własnego wizerunku, ale o zwrócenie uwagi na szerszy problem. W ciąży jest, trochę się przytyło, masywna, lubię na nią patrzeć, bo doskonale przykrywa mankamenty figury, TVN za dobrze karmi, czytamy. Zamiast chować głowę w piasek, udostępniła kilka nieprzychylnych komentarzy i odpowiedziała hejterom wprost. Jej stanowisko było jasne i mocne, takie słowa nie ranią tylko celebrytów. Równie mocno uderzają w młode dziewczyny i kobiety, na przykład te po porodzie, które przez takie internetowe osądy zaczynają czuć się niewystarczające. Ciało nie jest zaproszeniem do oceny. Ciało to dom, jaki mamy. Napisała na Instagramie. To był kluczowy moment. Prezenterka zaapelowała do autorów hejtu, żeby w końcu przestali sprowadzać kobiecość do rozmiaru ubrań czy idealnego kształtu. Jej przekaz był prosty, każdy ma prawo wyglądać tak, jak chce i to nie jest niczyja sprawa. A ja? Ja nie jestem masywna, za duża, za mało idealna. Jestem sobą. W pełni. Z miłością do siebie, której długo musiałam się uczyć przez branżę, w której pracowałam i też przez takie komentarze.
Do wszystkich kobiet, nie pozwólcie, żeby cudze słowa zatrzymały waszą pewność siebie. Nie pozwólcie, żeby internet mówił wam, kim macie być i jak macie wyglądać. Twoje ciało nie jest problemem. Problemem jest brak empatii. I dopóki będziemy o tym mówić głośno, nie damy się uciszyć. Czytamy. Reakcja środowiska na jej post była natychmiastowa. Pod publikacją pojawiła się cała lawina słów otuchy i wsparcia od znajomych z show biznesu. Swoje poparcie wyrazili m.in. Ralph Kamiński, Joanna Kryńska, Maffashion, Agata Młynarska czy Joanna Krupa. Ten solidarny odzew pokazuje, że problem hejtu jest powszechny, a publiczne postawienie granicy przez kogoś tak rozpoznawalnego, jak Paulina Krupińska-Karpiel, jest ważnym głosem w obronie zdrowego rozsądku i szacunku w internecie. To dowód na to, że nawet w świecie pełnym sztucznego blasku, warto mówić o realnych problemach.